No.
A secik jakiś ktoś ma? Na przykład EmPiDi?
A, bo nie, nie było tego, Lele wysłałem.
No ja nie mam, nie mam MateLeLe, niestety.
A skrzydła jakieś?
Mm, czekaj.
No to
Bo ja mam
Nie wiem.
pisałem.
osiem pięć.
No tak, no to ja też.
Ja mam siedem cztery w sumie. Ale to siedem pięć można spróbować.
O, po... to jest pogoda Okonin u mnie, jest zagrożenie deszczowo-burzowe.
O.
Dobra.
No u mnie aktualnie pada, no to.
Dobra, Macieju, napisałem ci.
Bo to z kawy to chyba z dziesięć razy już było takie.
Pada.
Dobra, zaczynamy.
Tak, zaczynamy sranie w banie. Taki teleturniej, taki nowy teleturniej
No.
Jebanie.
Nie ma takiego.
na T V P Kultura.
No, chyba we Włocławku, na T V P trzy.
Tak.
Dobra, jeść.
Ale nie ma, ale T V P trzy nie ma oddziału w Włocławku.
A, to jak będzie, to będziesz chyba właśnie tym prezesem.
<laughs> Pan prezes Sedes.
<laughs> Jo. Będzie reklama McDonalda co pięć minut.
To być ciężko, bo, bo oddział przecież T V trzy jest w Bydgoszczy.
Już jest. My, my, będzie mister Patrick,
A jo.
Jedź, Pontryku, prawą.
mister Patrick Koczkowski. <laughs>
Ski, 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 ski.
A Robert Lewandowski dzisiaj wymachiwał flagą.
Tak było.
No.
Ej, a ja mogę ścinać, jo? Bo ja pierwszy raz dopiero jadę.
Pewnie, że tak, pewnie, że tak.
Dzięki.
Shimmy, shimmy, jej, shimmy, jej, shimmy, ja.
Byle nie na pomiarowym, bo to będzie odnotowane.
La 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 la.
Słalalala.
La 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 la.
Dzięki.
E, dobra, jeszcze raz, bo tam był gąszcz trochę. Macieju, dostałeś wiadomość ode mnie?
Tak, tak.
Dobra, okej.
Dobra, miejsce MateLeLe i reszta. A dobra, bo ty, czekaj, dobra, Misiek nas przepuszcza.
Żabanowski już błąd popełnił.
Jedziesz?
Mój ulubiony kierowca.
No właśnie.
<laughs> No właśnie puszczam, a nie...
Szablonowski, Szablonowski.
Ja, ja, ja puszczam wszystkich, a nie popełniłem błąd. <laughs>
Trzeba było trochę wcześniej, ale okej.
Nie wiem, tak powiedziałem.
A gdzie jest Krzysiu?
No nie, moje do miśki.
Halo?
Nie ma Krzysia dzisiaj.
No.
Pieczyka nie będzie.
A, a coś
No to
Dzisiaj tylko
mówił?
jebać.
jedno Ferrari. Nie mówił nic. Znaczy nawet jego to pewnie albo dyskusja, albo dłużej będzie rowerem.
Okej. Dobra, dobra.
Pedałem.
Gadałem, dokładnie.
Ładnie.
Nie chciałem mówić, ale już.
<laughs>
Sorry, Twitch Administration.
Nie mam na Twitchu, więc...
Oj, to żem już zaprał. Dobra, banda?
<laughs> Fistaszek może ma.
Banda.
Nie, nie mam, bo nie streamuję.
Okej.
Ja.
Dzisiaj mi się nie chce jakoś.
O właśnie, muszę sobie ten feedback zwiększyć.
Dobra, dobra.
Dzięki.
Dobra, chyba już będzie git.
Dobra.
O, chyba Marcin też popełnił błąd.
No ja w pierwszym zakręcie już.
Ja też. Za agresywnie na tarkę najechałem i poleciałem w drugiej części.
Ale ja to mnie na hamowaniu po prostu obróciło.
A.
Ja te dotarki to...
Jasne.
Tarcia kutasa są.
Ja do tarki to nawet nie dojechałem.
A, <laughs> o kur... <laughs> Tragedia, widzowie.
No do pisty trochę.
No, dokładnie, MateLeLe.
Dobra, mamy pierwsze czasy. Lele na razie.
Eee.
Dzięki, Pistaczek, że puściłeś.
O! Bo się obróciłem na tym, nie? Równie.
Kurwa, docisku nie ma.
No ale zepsułem to kółko.
No to trzeba wyższe skrzydła niż na Imoli.
No.
No siedem pięć chyba będą dobre.
No w sumie ja chyba jadę właśnie siedem pięć.
Jest z nami Maciej, jest z nami Misiek, nie ma z nami Krzyśka, je, gdzie jest
O kurwa.
Jest kurwa
Jest.
Jest kurwa
kurwa Krzysiek?
Krzysiek.
Krzysiek.
Nie wiem gdzie jest. Pedałowcem został.
Pedałem. Ua! Kurwa. Spina zrobiłem.
Oj, ja spóźniłem, ale już nie tak bardzo jak na pierwszej.
Budziłem się.
Się.
Oj, tu też za szybko.
No, nawet nie wiem jakim cudem zrobiłem rekord S jeden.
Hmm.
A widzicie.
No właśnie takim.
No właśnie nie, ciekawe, że tunelu też nie miałem takim, bo...
Hmm.
Łops, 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 łops.
A Szymek ma drugiego.
Drugi.
Jak papież.
Papia.
Hmm.
Dobra, ściąłem kulera.
No skąd wiesz? <laughs>
Lele ma trzeci. I ale szybszy.
Ja to trzeciego sektora się nie zdążyłem nauczyć jeszcze.
Hmm.
A w Fanatic jechaliśmy osiem lat temu, Szymi.
A to zapomniałem wtedy.
A, a nie, bo ty nie pojechałem.
Nawet ja bym powiedział, że
<laughs> No, to nie był ten wyścig co tego, co, co na ciebie nie poczekali?
Co? <laughs> Może ja. <laughs> Bo ja pamiętam ten, tą drugą Francję.
<laughs> A, <laughs> dobra.
to manicure chyba.
No.
No ja, ja pamiętam, że to, ja pamiętam, że to na
Dobra, druga próba.
Oszukali mnie.
Bugatti, no, banda złodziei, decydentów.
Banda złodziei.
Dużo lepiej już.
Jak nie wykonam żadnego kółka, to mi się kara przenosi na kolejne kwalifikacje?
pięćset złotych renty zaczęliśmy się raz z roboty.
E, w sumie tak. Jeżeli nie, nie, nie ma być żadnej pomiarówki, to jo.
No, tak, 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 bo to nie ma, pod, nie ma podstawy, nie?
To tam ścina tą szykanę.
Pewnie Szymek.
Ja cię chciałem przepuścić.
A, dobra.
A suma postawy równa się kwadratowi obu ramion.
Okej, trochę mnie wystraszyłeś tym, ale dzięki.
Dokładnie.
<laughs>
To jest przepuszczanie yy, ten, szynszyl level.
Hmm.
Ale, ale przynajmniej w porównaniu do Szynszyla nikogo nie rozwala.
Aj, podsterowność.
Znaczy nie, no bo gdziekolwiek w pierwszym zakręcie bym się nie ustawił, to mógłbym przeszkadzać,
A, no to tak.
A?
No nie
więc nie tylko.
No nie, możesz iść.
szkalujemy chłopaka, no.
Co to ma być?
Co? Co?
Jakieś gówno zahaczyłem i...
A, a który zakręt?
Papieżak.
Na wyjściu na prostą startową.
A, dobra.
Na trawę wyjechałem i mnie wciągło.
Aj, za wąs tracę na tym.
Kurwa, jadę kółko, a tak bym zobaczył, może coś tam jest jakiś uga buga z torem, nie?
No właśnie.
A, to potem.
Hmm. Ale jest dobrze, jest dobrze.
Kurwa, no.
Znowu fistaszka spotkamy.
Nie wiadomo.
O kurde, dobry czas.
Ładny.
A i tak jeszcze, o, e, jedź Patryk. A?
Jeszcze, jeszcze jest zapas, Patryku.
E, Macieju, i tak byłoby lepiej, ale ostatni zakręt, żebym zepsuł, za wąsko pojechałem. E, dobra, ktoś jedzie za mną.
A, dobra. No, ja widziałem, że to dwanaście i pół zrobiłeś na treningu, także jest potencjał.
Dobra, jednak nie. Jedzie. <laughs> Poćwiczyłem po prostu i chyba zrobiło to robotę.
No i o to chodzi, Patryk, o to chodzi.
A nie jak na ostatnich rundach w ogóle nie trenował.
Wiesz. To wiesz, Patryk, to byle kto do bara nie wchodzi, nie? <laughs>
<laughs> Do baru nawet.
No, do baru.
Dobry to
A co ciekawe, nie mam żadnego rekordu.
No proszę.
Może jestem po prostu uniwersalny.
Dobra, jestem szybszy niż EmPiDi przez chwilę chociaż.
Mhm.
No i klasa. Nauka nie poszła w las, nie?
Mhm.
No, tylko rFactora.
Dokładnie.
Jezu, ale on laguje, kurwa, ten I Q.
Wiesz, taką w Brazylii, czyli tam innej
Bardzo.
I Q dwieście.
Wenezueli.
No właśnie. O, pierwszy.
Czy osoba, co jedzie za mną, to jedzie pomiarowe?
Obawiam się, że to chyba ja jadę.
Dobra, jedź.
Dobra, Maciej już widzę najszybciejszy.
Cześć.
Kurwa.
To było udokumentowane na streamie, że byłem szybszy od EmPiDiego.
Tak.
I to chyba się zaciął.
Szoty można robić, widzowie.
Ktoś słupka ściął nieładnie.
Mhm.
Cześć.
Cześć EmPiDi.
Cześć, siema, siema.
Dobra, to jeszcze nie będzie to okrążenia. O, SeeKing też się poprawia.
A mogłeś EmPiDi pojechać jedną dziesiątą wolniej.
Sing. A co by było wtedy?
<laughs>
Bym tracił do ciebie dziewięćset trzynaście tysięcy.
Aj, cholera.
A. No ale dobra, ostatni sektor pojechałem.
Ej, słuchaj, może mi się po- uda pojechać gorsze.
Albo ja się poprawię do jedną dziesiątą.
A może i tak.
Dobra, utrzymać to przez drugi sektor i będzie git.
No tak strzela dzisiaj z tych shifterów.
Możliwe, że ja.
Jo, Patryk.
No.
A ma kierownicę Ferrari, także...
Znaczy ma T trzysta bazę, ale ma kierownicę Ferrari.
Mm.
A którą? Tą Ferrari starą czy
Nową.
Nie, to nową.
nową? O kurde.
Tylko wyświetl...
To jest kompatybilne?
Tak.
No, tylko wyświetlacz nie działa w rFactorze.
Ale jaja. <laughs>
<laughs> Ale nie, zajebista, bo ja ten, ja byłem u Patryka i jeździłem. Bardzo fajnie.
Tam jest fajny ten bajer z tą sprzęgłem, nie? Przy kierownicy.
No.
Jo, bo tam masz podwójne te manetki w zasadzie, nie?
Mhm.
Albo łopatki. Z obydwu stron.
No, już lepiej.
O, poprawiłem się.
O, nie.
Ale czterysetne tylko.
Mm. Dobrze jest. Dobra, trzeba będzie miśkę tu zaraz puścić.
Miśka, miśka.
Marcin jeszcze czasu nie zrobi?
Nie idziemy na tym torze.
Nie, nie pytaj.
<laughs>
No wiem, wiem.
Dejmix też nie, także nie, nie jest sam.
Ale Deming zrobił czas już w tym, w sparingu jakiś tam.
A, ale to mi, mi chodzi o kwalifikację.
No ja wiem, ale jestem zdziwiony.
No właśnie.
Mnie też idzie łącznie, no bo szybki w live timingu.
<laughs> Dokładnie.
No, Dynamics jak się przyłoży, to jest naprawdę szybki.
Że tam
Mm.
pod warunkiem, że się przełoży.
I się wszystko złoży w całość.
No.
Jasno.
Prawda?
Kurde, nie poprawiłem.
Jak myślisz, Macieju, średnie czy raczej wysokie w czasie?
Ale to średnie?
E, to jeden jedenaście.
Yy, zobaczymy, no.
O, bo na wirtualu jest jedenaście siedem, dlatego się pytam.
Nie. Aha, w tym sensie.
Tak.
To myślę tak do jedenaście i pół.
Okej.
Może ktoś się odważy.
Oj, za wcześnie.
Dobra.
Ale to, to i tak jest pierwsza próba. O, cześć Maciek.
Mam ci tunel dać, czy nie potrzebujesz?
E, nie mój, chociaż jadę w miarę szybko, to może zostać na razie na miejscu, może się przyda.
Dobra, tu nie będę miał kary, nie?
Nie wiem, chyba nie, nie odnotowane chyba to było w regulaminie. Najwyżej, jeżeli inni się...
Znaczy, znaczy nie, nie, Patryku, ja pytam o...
E, no.
bo mam niebieską flagę.
A, to nie, no to lepiej upuść. Lepiej pójść.
Dobra.
Zależy jak długo masz tą niebieską flagę.
Ty, no już miałem tak z dwadzieścia sekund.
Też prawda.
No cały pierwszy ten... Pierwszy, drugi. Połowę drugiego.
Ło!
Dawaj, dawaj.
Znaczy to moje tam jeszcze, chyba drugie kółko będzie, bo ja paliła na dwie próby.
A, okej. A jak... Dobra, dobra.
Jak spalisz teraz, to ci dam jeszcze.
Chociaż... Nie, trzydzieści cztery tysięczne, nieźle.
Dobra. To ja sobie miejsce robię zaraz.
Mhm, zostaw se, zostaw. Bo dojedziesz do mnie, więc...
Dobra, dobra.
No, poprawiłem się.
Nice.
Nieznacznie, ale zawsze.
Uuu, Davix trzeci.
Mm, jemu chyba też podchodzi ten tor.
Hmm.
Aj, za agresywnie. Dobra, gdzie ten Maciek? Tutaj jest. A której chcesz? Druga, drugi sektor?
Nie, nie musisz dawać tunelu. Weź sobie ten, zjedź do boksu i dawaj jeszcze jedną, no.
Dobra. No to jadę w takim razie. No dobra, bo to już i tak.
dziesięć litrów zalej, czy tam jedenaście.
No. To musi być... Aj, szyb, szybka akcja.
Aj, Fonsi.
Piła.
Ila.
Dwóch jedzie. No drugiego do siódmego dzieli chyba cztery dziesiąte, jeśli dobrze widzę.
No ciasno, ciasno jest.
Mm.
Pierwszy.
<clears throat>
Jak zawsze. Uff.
Ej, w sumie zabawne jest to, że jest szybciej niż na wirtualu.
<laughs>
Bo wirtual jest z końcówką siedem pięć, a tu jest cztery dziewięć.
Nie, ja mam... Nie, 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 ja mam Virtual jedenaście i pół.
A, dobra, czyli mi się po prostu coś nie zaktualizował.
Także... Możliwe, możliwe.
Dobra.
No dobra, więcej już nie zrobię, bo tak nie mam czasu.
Dobra, zaczynamy.
Przedstawienie.
MateLeLe poleciał. Tak jak i ja.
Mhm.
Dejmix nic. Szymek, dawaj!
Dobra.
Eee. Kurde, chciałem, mogłem bolida zmienić, w sensie ten, ten, w upgrade'ach skina. Teraz już, teraz za późno troszkę.
Mhm.
Jak zmienię bolida, nie będę w wynikach. O, misiek leci, uważaj, Patryk.
Widzę.
Kurde.
Aj, Kruc i Szybek, widziałem cię.
No dobra, to potem.
Wróca pit.
Potem. Dawaj, drugi może będziesz. Dawaj, Patryk, dzida, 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 pa!
Poćwiczę serpita.
Zajebiście. Ej, nie, no.
Poprawiłem się, ale trzy tysięczne!
Ja...
Trzy tysięczne!
Ty, zobacz, ej, jed...
Ojoj.
osiemdziesiąt siedem tysięcznych wszyscy.
Ja cię kręcę.
Od drugiego do szóstego. Nice.
Ale chwalę.
Mm.